Czym się różni arabika od robusty? Te dwa najpopularniejsze typy kawy właściwie opanowały no, cały świat. Głównie tutaj chodzi o arabikę, która jest takim najważniejszym gatunkiem kawy, najpopularniejszym, najczęściej spotykanym, ale jakie są różnice pomiędzy tymi dwoma rodzajami kawy? Jeśli chodzi o arabikę, to stanowi ona od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent wszystkich upraw na świecie. Robusta pozostałą, można powiedzieć, część, poza tam jednym, dwoma procentami. Zacznijmy od wyglądu ziaren, ponieważ tu są znaczne różnice. Arabika to ziarna większe, bardziej płaskie i bardziej podłużne. To pęknięcie w środku ma kształt litery S. Kolor brązowy, troszkę zielonkawy. Ziarna robusty są mniejsze, bardziej okrągłe, bardziej takie, no właśnie kulkowate, bardziej okrągłe. A to pęknięcie jest proste. W przypadku arabiki ma kształt litery S, w przypadku robusty jest proste. Choć to nie jest takie pęknięcie, tylko taki bardziej rowek. A kolor jest podobny. Przynajmniej dla mnie, ponieważ niektórzy widzą pewne różnice. Kolejną dużą różnicą, jedną z tych, można powiedzieć, najważniejszych jest zawartość kofeiny. Ponieważ w przypadku robusty jest ona o wiele większa i zawiera się pomiędzy dwoma a dwa i pół procent. Taka jest zawartość kofeiny, czyli całkiem duża. W przypadku arabiki jest tej kofeiny mniej. Od poniżej jednego procenta do maksymalnie jednego procenta. Czyli robusta po prostu ma więcej kofeiny, można tak powiedzieć, że jest mocniejsza. Smak, czyli to co najważniejsze. To, co spowodowało, że to arabika jest częściej uprawiana i to ona, można powiedzieć, opanowała cały kawowy świat. Chodzi o to, że arabika w tym smaku jest łagodniejsza. Nie ma tyle goryczy, już bardziej można takie poczuć nuty słodsze. Robusta ma smak bardziej gorzkawy, taki troszkę prostszy, lekko cierpki. Oczywiście nie oznacza to wcale, że jest jakoś diametralna różnica, że ta robusta jest dużo, dużo gorsza, choć trzeba pamiętać, że to właśnie arabika jest w tym smaku po prostu smaczniejsza. I to arabika jest właśnie uważana za kawę bardziej szlachetną, za kawę z wyższej półki, kawę o wyższej jakości. Jednak ta cierpkość, ta lekka gorzkawość, ta ziemistość, niektórzy tak mówią, robusty, no nie wszystkim się podoba. Nie zawsze ta robusta musi smakować. Za to arabika już prawie wszystkim. Więc ta robusta jest troszkę taką gorszą siostrą choć siostrą bardziej intensywną i bardziej pobudzającą niż arabika. Uprawa, tu też są różnice, ponieważ co ciekawe, to robusta jest kawą łatwiejszą w uprawie. Jest bardziej odporna na choroby, bardziej odporna na szkodniki, do tego zbiory są z reguły większe niż w przypadku arabiki oraz te warunki, jakie na przykład wysokość nad poziomem morza, w przypadku robusty jest ona w stanie znieść większe, to znaczy w większej, w większym przekroju. Czyli chociaż arabika jest trudniejsza w uprawie, sprawia więcej problemów, to jednak ona jest o wiele, wiele częściej uprawiana. Arabika najczęściej spotykana jest samodzielnie. Ten jej smak powoduje, że możemy pić ją normalnie, samodzielnie, a robusta najczęściej jest z częścią składową mieszanek kawowych, kaw rozpuszczalnych i jest preferowana przez tych, którzy chcą wypić kawę mocniejszą z większą zawartością kofeiny. Pamiętajmy też, że i arabika, i robusta mogą być różne. Arabika od arabiki może dosyć mocno się różnić, po-, podobnie robusta, więc to też jest coś bardzo ważnego. Oczywiście poza tymi dwoma głównymi są jeszcze dwie, dwa rodzaje kawy też spotykane, ale one to około jednego procenta upraw. Jest to liberica oraz arabusta. Arabusta no to mieszanka krzyżówka arabiki z robustą. Więc te różnice są znaczne. I te różnice właśnie spowodowały, dlaczego arabika stała się kawą dwu, trzykrotnie częściej uprawianą niż robusta. Po prostu ten smak, ten aromat spowodował, że lepiej nam smakuje, a ta zawartość kofeiny nie jest aż tak ważnym elementem, żeby ludzie stawiali na robustę. Ale jeśli ktoś stawia na tą kofeinę, to ta robusta jest też czymś ważnym, czy to jako element jakiejś mieszanki, czy też jako samodzielne ziarna. Teraz już wiecie, czym się różnią arabika od robusty. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na inne kanały, linki w opisie. Zapraszam też na mojego vloga z biegania. Taki nowy pomysł. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, podziel się tym materiałem. Doskonale wiesz, co możesz zrobić. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.